Co tam się dzieje? Miski się rozwalają. No już, proszę, proszę. No wy nie możecie chwilkę poczekać, aż ja tu wszystko zrobię. Tylko takie szaleństwo. A Jagoda gdzie? Jagoda, jajko składasz? Widocznie, bo nie ma jej. Wy nie możecie chwilkę poczekać cierpliwie, aż ja tu wejdę, wszystko sprawdzę, oporządzę wybieg, wodę wyniosę brudną. Tylko chcecie z oknem wyjść. No idźcie, idźcie tu. Znowu polowanie na ślimaki. A Stefan polowanie na kury. Przestań, Stefan! Czemu ją po głowie bijesz? Nie wolno. Co to za porządki? Zamknę cię tam i będziesz tam siedział sam. Codziennie rano to samo.
Witajcie w kurniku Bożenki w sobotę. Na razie pochmurno, ale nie pada. Troszkę wieje. Zaczynamy. Sobotni dzień. Tylko dynię przyniosłam dzisiaj teraz. Tylko dynię przyniosłam teraz. A dynia to ulubiona przekąska Zosi jest. Proszę. Proszę bardzo. <laughs> Twarde, co? No patrzcie, patrzcie. <laughs> Jak dziobią. No bo to twarda ta dynia. Nie stukają. No, lubią dynię. Tak sobie po, poskubać, a zwłaszcza Zosia.
Gdzie jest ten dół? Tu jeszcze kawałek utnę i już. Zaraz ci powiem, o co chodzi.
Stefan się zdenerwował i biega po całym kurniku. Nie wiem, czy słyszy tamte kury chyba z tamte, od sąsiada. Nie wie, co się dzieje. Co się dzieje, Stefan? Co? Zdenerwowałeś się? Zdenerwowałeś się? Stało, Stefan, co się zdenerwowałeś, co? Co tam się działo? No już, spokojnie. Co to za nerwówka była? Gdzie szefowa? Arbuzik idzie. Szefowa jajko składa, tak? Opóźnione składanie ma. Czekajcie. Opóźnione. O, leci, leci, leci. A potem jajko po drodze gubi się, tak? Złożyłaś już? A bo cztery były, to twoje piąte miało być, tak? Proszę bardzo. No to nie obiad, widzisz, a ty myślałaś, że to obiad już. No, złożyłaś to jajko? Hmm? Chyba nie. A coś nie lecisz do tego arbuza. No. Myślała, że obiad, patrzcie. Ale do obiadu to bardziej. No po co wyleciałaś z tego gniazda, jak nie jesz tego arbuza? Obiad dopiero za godzinkę będzie. Mhm. No. Mhm.
Co wy macie takie łapy zbłocone? Przecież sucho jest. <laughs> No wezmą jeden kawałek, to nie, to muszą lecieć za, te, za tą, co sobie wzięła ten większy kawałek. No co to za śmieszne stworzenia, naprawdę. Ale wieje. Ojej, drzwi się otworzyły. Stefan, jeszcze byś mi uciekł. U nas sałatka na obiad. Sałata ze śmietaną, ziemniaczki z koperkiem i kurkom też niosę. Kurkom też niosę poszatkowaną, taką pokrojoną sałatę i te łodygi kopru pachnące. A kurki znowu tu siedzą przy... Tutaj jest taka sucha ziemia i one tu bardzo lubią. O, moje czarne, czarne diablice tutaj siedzą, tak? No już, przyniosłam wam, ale dzisiaj macie urozmaicenie. Trawa, dynia, arbuz, teraz sałata. Ale urozmaicone jedzonko. No Stefan, nie narzekaj, tylko idź tutaj do michy. Zobaczcie, co tu pysznego ja przygotowałam dla was. No, pyszna sałata z koperkiem. Dobra, nie? No Zocha, złaź z tego. Zocha wlazła na środek i... Hmm? Dobra sałata, co? Pokroiłam im na takie drobniejsze kawałki, żeby im się lepiej jadło. Stefan, mógłbyś odsunąć się? Hmm? Dobre, co?
A ty, Jagódka, czemu nie chcesz? Co? Jagoda, ty nie chcesz? No dobrze, jedzcie sobie. Od razu wezmę jajka do tej miseczki, już nie będę się wracała po torebeczkę. Chyba już wszystkie złożyły jajka dzisiaj. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, pięć jajek jest. Widzicie, jak ładnie? Stefan idzie, no nie. No myślałam, że jak dam im tam sałatę, to będzie tam siedział. Chciałam spokojnie te jajka wyjąć, no nie mogę, no. Już przyleciał, już sprawdza. Wyłaź, Stefan, bo ja chcę iść obiad jeść też. No, wlaz tam, gdzie jajka, nie mogę. Co za Stefan, no. Przecież włazi tam i się tam grzebie tam po tym, po tych gniazdach. W końcu kiedyś weźmie i jajko zgniecie, bo on jest ciężki. Jeszcze tam kokosi się <laughs> jak kokosza. No muszę czekać. Hm. Nie chcę wyjść. O, idzie chyba. Chyba już idzie. O matko. Stefan, wychodź. No wychodź, wychodź. Rady wyjąć. A nie chce mi się iść po to takie, które mi blokuje tutaj drzwi, bo to tylko jajka chcę wyjąć, no. Może teraz zdążę, bo poszedł pod spód. O, i szybko. <laughs> Oszukałam cię, widzisz? Oj, Stefan, Stefan. No patrzcie, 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 o. Widzicie? Jak pędzi?
No, czemu ją dziobiesz? Kurki już sobie tylko dziobią ziarno. Dzisiaj miały dużo wszystkiego, dużo różnych rzeczy. Bardzo, bardzo urozmaicone dzisiaj miały jedzonko, więc na pewno są zadowolone. No i jeszcze przybiegają, bo oczywiście myślą, że coś im przyniosłam, bo już trzymam to. Przed chwileczką przecież ziarno wam wrzucałam. Także jeszcze ze dwie godzinki i pójdą spać, bo teraz chodzą dopiero o godzinie dwudziestej pierwszej. A ja się z wami żegnam z Kurnika Bożenki. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.